I hej, cześć, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Spoksu, a to jest czternasty odcineczek z The Forest. Intro. I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z The Forest. Jak zwykle jest ze mną Piotrek, który ma jakiegoś Parkinsona chyba.
Siema.
E, I plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby zbudować sobie tratwę na morzu i zapolować na rekina. Ponieważ jest takie osiągnięcie, chcemy je tutaj e, zrobić. Oj, no to miałem wstać. Chcemy tutaj zrobić to osiągnięcie i przy okazji zobaczyć, czy da się jakieś mięso z rekina zdobyć, czy coś takiego. Bo szczerze nie wiedziałem, że nawet da się na rekina zapolować. Wiedziałem, że rekiny pływają, wiedziałem, że, e, że mogą nas zjeść, zabić, ale nie wiedziałem, że można na niego zapolować, więc e, to będzie dzisiejszym celem odcinka. E, na ostatnim live'ie trzynaście i pół e, ogarnąłem sobie tutaj bazę, nagrywałem niestety, znaczy streamowałem niestety sam, bo Piotrek miał problemy małe techniczne, więc no musiałem streamkować sobie sam. Zbudowaliśmy tą wieżę, ale to żeśmy już wcześniej ją zbudowali na jeszcze poprzednim streamie, ale zrobiliśmy takie ładne bariereczki, żeby nie spaść, bo dało się spaść, jeżeli się biegło. Jeżeli chodzi o bazę, to w sumie nic się za bardzo nie zmieniło. Wszystko jest tak samo, tu żeśmy jakiś domeczek dobudowali. I w sumie to tyle, nie? Także chyba będziemy lecieć, nie? Ja sobie tylko zjem.
Ja i lecimy.
Ja sobie tylko tutaj zjem jakiś kawał mięsa, napiję się i możemy lecieć. W której to jest wodzie ogólnie?
Yy, ogólnie to w wielu wodach, ale nie wszędzie.
W wielu wodach, nie wszędzie, no to to wiem.
Idziemy tam koło jachtu.
My jesteśmy tu na dole, nie? Także... Co zbudowałeś?
A nieważne.
Mhm. To rozumiem, że ty sobie bierzesz lotnię, a ja mam na piechotę dylać.
Ty, dobry plan.
<laughs> Dobra.
Nie no dobra, chodź.
No to chodź. Schodzimy. Dobra. Także co, jak będziemy już przy morzu, to się będziemy widzieć. Dobra, jesteśmy już przy morzu. Spotkała nas tam, napotkaliśmy tutaj e, nieproszonych gości. Ja sobie wskoczę do wody ogólnie. Co tu jest? I troszkę nam to zatrwało dłużej. Tu są ogólnie małże. Bo nie umiem ich pozbierać teraz.
Dobra, ro- robimy tą.
Którą? pięćdziesiąt siedem Q, trzydzieści dwa patyki.
To, co nie robiłem na singlu.
Aha. Nie wiem, gdzie są te małże ogólnie.
Cyk, żółwia na strzała.
A. Jakieś jeż-, jeżowce. Nie wiem, co to jest. Dobra, idziemy jeszcze na, idę jeszcze na stateczek, bo chyba lin nie mam, albo mam, nie wiem, nie pamiętam. E, idziemy jeszcze na stateczek, pozbierać sobie rzeczy. Wiem, że to jest trochę cheatowanie, no ale... No ale cóż, jak dają, to no czemu by nie wziąć? Jeszcze się nawet kiwnąć nie mogę. <laughs> Ach, dobra. Czekałem specjalnie całą noc, żeby się móc kimnąć i dalej się kimnąć nie mogę. Ja sobie tu save'a zrobię, jakbyśmy mieli coś zwalić.
<laughs>
Mm, bo to jest całkiem prawdopodobne, możesz sobie też zapisać. Mm, jeszcze liny miałem pozbierać. Ogólnie teraz sobie zrobiłem też przerwę. W środę i w czwartek nie wrzuciłem ani Minecrafta, ani, ani właśnie The Foresta, bo jakoś tak, nie wiem, nie miałem weny do montowania, nagrywania. Także wolałem sobie to odpuścić, zrobić lekką przerwę i polecieć od razu ze streamem, niż tam e, właśnie na siłę jakoś nagrywać. Ale no już teraz e, od poniedziałku widzieliście, wleciała Phasmophobia. E, wleciał teraz The Forest, którego oglądacie, więc no wracamy powoli. Szkółka się też zaczęła. Niestety, albo stety. Że sobie jeżówkę purpurową pozbieram. Czy dla jednych stety, dla drugich niestety. Aha, już nie uniosę więcej, super. dziewięć aloesu, dziesięć cykory, dziesięć nagietków i dziesięć jeżówek. Okej. Okej, dobra, to drzewka trzeba ścinać.
No, ścinaj drzewa.
Znaczy ja bym tu dynamit ogólnie walnął, nie?
To wal.
Ale teraz już się nie opłaca. Nie wiem, czy mnie zagłusza ta piła, czy nie. <laughs> Być może troszkę. Dobra. Chyba już. To będziemy teraz musieli tam nosić. Jakoś.
Ale blisko jest. Chyba żeby nie było więcej niż pięćdziesiąt kłód.
Leci. No właśnie, bo będą znikać zaraz. Dobra, już to... Ja już to zanoszę. Dobra, budujemy tą tratwę. Eee, no i co? Zbudujemy tratwę, wypłyniemy na morze. Eee, spróbujemy upolować rekina. Także co, ja wam może ten moment po prostu przyspieszę i jak już skończymy, to się widzimy.
O kurwa. <laughs> Drzewo się na mnie zjebało.
Dobra, i zostały nam trzy kłody. Dokładaj, aha, jeszcze sześć patyków, to dołóż te patyki. A ma dwa wiosła.
O jest, dobra.
Piękne, dwa silniki. Tylko jak z nich korzystać? Czyli ty masz z jednego, ja z drugiego, czy jak to wygląda?
Chyba ta.
Jak tym się... A. O kurde, to musimy razem. Bo ja się będę obracał w miejscu, ja będę bączki kręcił.
Co ty gadasz?
No, musimy razem. Chyba. Kręcimy.
Jak się tym steruje?
Yy, o ku...
Aha, dobra, dobra, bo zapomniałem.
No, ten. Dobra. Trzymaj po prostu guzik. Myszki. O, musimy razem płynąć. O kurde, to ta tratwa jak sobie zbudujesz na singlu, to lipa. Trzymaj, bo się kręcimy w miejscu, drifta walimy. <laughs> Czekaj, teraz się trzeba obrócić. Aha, tak płyniemy do tyłu, tak płyniemy do przodu. Wiosłujesz czy coś? Co robisz?
No wiosłuję.
No jak będziesz chciał skręcić, to ty odpuść, a jak ja będę chciał skręcić, to ja odpuszczę. No bo teraz, wiesz, o, widzisz? O kurde, ale to jest, mechanika jest naprawdę...
Ja nie spodziewałem się, że to tak działa.
No ja też nie. Kompletnie. A że to w ogóle ten, to pływa. Jest coś na tej wyspie, czy nie? Tutaj.
Nie, nie raczej. Dobra, nie, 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 nie płyń już.
Co, się zbugujemy, tak?
O jest, pa, pa jak pływa rekin.
O, faktycznie, ale one się teraz respią. Czy my możemy do niego strzelać?
No pewnie ta.
O, dostał! O, bite me! Odblokowano osiągnięcie, a wy tego nie widzicie.
Zabiłeś go! Jaki K S. Ja pier...
Co, ale to co, na jedną strzałę padł?
<laughs> Jaki słabiak.
Co jest? Czemu on padł na jedną strzałę? Nie mogę z nim nic zrobić. Odkryto nowe zwierzę.
No jesteś pod wodą.
Odkryto nowe zwierzę.
Ja też.
A jak sobie weźmiemy tą yy, aparaturę?
Też chyba nie. Bo nie możesz E Q otworzyć.
Zaraz, zaraz, zaraz sprawdzimy. A, czyli to tak wygląda polowanie na rekina.
Da. Fascynująco.
Jak wejść na tratwę? No dobra. Fascynujące. Myślałem, że to będzie bardziej.
Jak to żeś wyszedł?
No, trzeba wskoczyć po prostu. Myślałem, że to będzie bardziej yy, ten.
O.
No nie, nie da się z nim nic zrobić. Chyba. Możemy go jedynie na powierzchnię wywalić, jak chcesz. Tylko trzeba by go było pchać fest.
Ale po co?
No nie wiem, no. Ależ to...
Dobra, to idziemy jeszcze po jednego rekina.
O, ostryga do ekwipunku. Nice. A możecie sobie ostrygi pozbierać ogólnie. To szukamy jeszcze jednego rekina?
Ta.
Dobra. Jak znajdziemy <laughs> rekina kolejnego, to się widzimy. Dobra, ogólnie szukamy rekina, bo Piotrek też sobie go musi ubić, aby dostać osiągnięcie.
I dawaj do przodu.
Dobra, muszę... Ale to sterowanie tą tratwą jest ten. No i ogólnie Piotrek też go musi tutaj ubić, żeby...
Czekaj, odpuść, odpuść.
<laughs> żeby mieć osiągnięcie.
Dobra, stop.
Dobra, stop. Tam... Ej, mimo że wskoczyłem do wody, to dalej jestem uwalony błotem chyba. Co jest?
O, jest tu, dobra, pływa.
Jest, to wal, wal do niego z łuku.
O, dostał. Ej, nie dostałem.
Ale <laughs> padł czy nie?
No padł.
Aha. Padł na pewno?
No tu leży.
O kurde. Chyba że ty już miałeś to osiągnięcie, ale nie, no wątpię.
Nie no, nie miałem. O, strzała do ekwipunku.
No masz sobie ostrygi też możesz pozbierać.
A po co mi?
No, także tak to ogólnie wygląda. Jeżeli ktoś by był ciekawy, e, jak wygląda polowanie na rekina, to właśnie w ten sposób. Mogłoby to być ulepszone troszkę bardziej. Zjem sobie ostrygi, bo są dosyć pożywne.
Nie wiem, jakby rekin atakował tratwę.
No, jakby atakował tratwę, albo choćby dałoby się z niego jakieś mięso pozbierać, bo wiem, że głowę z rekina się da, no bo one leżą sobie tam na brzegu, nie? Leżą sobie tam na brzegu, ale tak poza tym to chyba nic to nie zmienia. Czekaj. Czy na tej wyspie coś tam jest, czy nie? Aż się...
Na której?
Tutaj, na tej. Tam...
Yy, nie.
Chyba nie, nie?
Chyba nie.
Dobra, sprawdzimy jeszcze, co jest na wyspie i będziemy wracać powoli do bazy. Bo no, jak widzicie, cel bardzo szybko osiągnięty e, na ten odcinek. Coś tu jest ciekawego.
Nie.
Nic tu nie ma. Kompletnie nic tu nie ma. Nie wiem, po co takie wyspy jest, są stworzone, skoro nic na nich nie ma.
No, zapychacz.
Popychacz, no. Nawet się tu wysadzić nic za bardzo nie da. O czym dorzucił <laughs> dzidą do brzegu. Dobra, to my wracamy do bazy, także widzimy się w bazie. Dobra, jesteśmy już w bazie. Eee, odcinek uważam za udany z tego względu, iż udało nam się to bardzo szybko zebrać i nie sądziłem, że rekin jest aż tak słaby, że pada na jedną strzałę, ponieważ yy, pragnę zaznaczyć, iż nawet taki, taka sarenka pada na trzy strzały, jeżeli się źle trafi, a ten rekin ma jakby jednego hitboxa cały czas na głowie. <laughs> Także no i szkoda, że się nie da nic z nimi zrobić, nie wiem, jakieś skóry z rekina albo coś takiego, to by było, nie wiem, tran? <laughs> No nie, no to by mogło być w sumie dodane jako tran do leczniczy, nie? Że sobie pijesz i ci regeneruje tam zdrowie. To by było, to by było całkiem git, nie? No, krzesełko zrobiłeś. Ale fajnie. Dobra, także co? Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to oczywiście standardowo łapeczka w górę, komentarz i subskrypcja. A jeżeli wam się nie podobało, to napiszcie w komentarzach, co wam się nie podobało. Postaram się to zmienić. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!
Audio Jungle.